Cześć moi kochani, w końcu znalazł się jakiś powód, żeby odpalić Yamaszkę i zgodnie z ostatnimi obostrzeniami przejechać się w jakimś konkretnym celu. Niestety cel jest taki, że jadę do apteki po przeciwbóle, bo od dwóch dni walczę z bólem zęba. No, powiem wam, że trochę słabo, bo ból zęba to chyba najgorszy ból, jaki tylko może być na świecie. No ale cóż, dwa dni umierałem i dzisiaj trzeciego dnia w końcu jakoś w miarę się czuję. Ale niestety zeżarłem wszystkie przeciwbóle, jakie tylko miałem w domu, dlatego muszę wyruszyć do apteki. Apteka całodobowa jest w Krzeszowicach, a na szczęście między moim miejscem zamieszkania a Krzeszowicami są takie zajebiste miejscówki. W związku z czym choć jazda nieprzyjemna albo cel jazdy średnio przyjemny, to podróż będzie fajna. Nie wiem, czy to się w ogóle nagra, bo nagrywam na mikrofon zewnętrzny podłączony do telefonu. dziesięć tysięcy razy już próbowałem to jakoś ogarnąć, jakoś ustawić, wysterować. Niestety w dalszym ciągu ten mikrofon po prostu bardziej zbiera dźwięk Yamahy niż to, co ja nawijam. Tutaj zajebista po prostu droga, mega dziurawa, test dla zawieszenia i kręgosłupa. Dziura na dziurze. Ale widoczki zajebiste, no. I biorąc pod uwagę to, że jest zakazany wstęp do lasu, to przejechać się taką drogą przez taki las to czysta przyjemność. O, tam zakazu też nie ma. To wrócę sobie tamtędy. No, a tutaj fajniutko. Zajebiście to wygląda. Ten las yy, nazywamy strasznym lasem. Bo jak jedzie się tutaj w nocy, to naprawdę jest strasznie. Ale i pięknie jednocześnie. Wczoraj powiem wam, że było tak hardkorowo, że wieczorem zacząłem już czytać i oglądać filmiki na YouTubie, jak wyrwać zęba. I powiem wam tak, nie boję się dentysty, ale iść teraz do dentysty w dzisiejszych czasach to tak jakby załadować sześciostrzałowy rewolwer dwoma kulami, zakręcić magazynkiem, przystawić do głowy i strzelić. trzydzieści procent szans na to, że złapiesz koronkę, albo trzydzieści procent szans na to, że rewolwer wystrzeli. Powiem wam, że ryzyko jest dość duże. Dlatego mówię wam, muszę zrobić wszystko, żeby ogarnąć temat w domu.
Jadę teraz do apteki całodobowej w Krzeszowicach. Mam nadzieję, że jest otwarta. Ładny piesek. No, a wracając do bardziej przyjemnych rzeczy, to powiem wam, że ze dwa tygodnie nie jechałem Yamaszką. No i kurde, fajnie jest, no. Mega fajnie. Strasznie to przyjemne. Już prawie zapomniałem, jak fajne. Wjeżdżamy do Krzeszowic. Stoją chłopaki. <laughs> Podróżnicy stoją. Następny podróżnik jedzie. Hej, na skuterze. Maxi skuterze. Ale szacunek należy się wszystkim. Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie, nie bądźcie ciulami. Szacunek należy się wszystkim, niezależnie od tego, czy jadą na skuterze sto dwudziestce piątce, na litrze, czy czymkolwiek innym, czoperze, ścigaczu, skuterze. Nie bądźcie ciulami. Szacunek należy się wszystkim. Pamiętajcie. Korona Party. Na prawo. Trójeczka. Kochani, jest, są święta. Jest mega pogoda. I jest po prostu pusto. Nawet w tak małym miasteczku jak Krzeszowice ludzie siedzą w domach i, i słusznie, no. Słusznie. Pamiętajcie zawsze. Cel uświęca środki, no. Jakby nie było, naszym celem jest to, żeby przetrwać. <laughs> Więc wszystkie niezbędne środki, jakie tylko są konieczne do tego, żeby ten cel osiągnąć, trzeba podjąć. Okej. Dobra, jesteśmy pod apteką. Patrzcie się tutaj, co mam. Żeby nie było lipy. Pyk. Trochę małe te rękawiczki rozmiarem. Kupiliśmy na czarnym rynku, dlatego są czarne. No, ale niestety rozmiar trochę za mały. No ale w obecnych czasach nie ma co wybrzydzać. Trzeba brać co jest. W opcji był jeszcze różowy. Zamykamy osłonę i idziemy na misję.
Dzień dobry. Yy, w sensie, że tutaj się zatrzymuję i koniec. A pani jest w stanie ewentualnie coś na receptę sprzedać? Jak się nie ma recepty? Antybiotyk w sensie? Bo mówili w telewizji, że będzie można coś takiego ogarnąć. Proszę? Aha. Aha. No to szkoda. Czyli jak zwykle telewizja kłamie <laughs> albo nie mówi całej prawdy. <laughs> Karta. Dziękuję bardzo. Do widzenia i szczęśliwych, miłych, udanych, zdrowych świąt. Jeden kierunek! Dzięki! Pod prąd!
Pod zakaz jedziesz?
No, dzięki bardzo! To co najważniejsze kupione. Przeżyję kolejnych parę dni, nawet gdyby się okazało, że ból wróci. Będę miał czym z nim walczyć. Painkillerów nakupiłem tyle, pół plecaka. Oczywiście nie bójcie się dentysty. Ja się dentysty nie boję. Boję się koronawirusa. A teraz, moi kochani, przejedziemy przez dziki las. Ale drogą publiczną, więc myślę, że to nie będzie problem. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jezus Maria, wiecie co? Uwierzcie mi, że tego mi było trzeba, naprawdę. Kochani, powiem wam tak. Jeżeli macie tylko jakiś powód i macie do wyboru jechać samochodem lub motocyklem, pojedźcie motocyklem. Naprawdę będzie to miało niesamowity wpływ na waszą psychikę. Tylko róbcie to z głową, no nie szalejcie, nie zapierdalajcie, bo to nie ten czas. Kiedy sytuacja się ustabilizuje, służba zdrowia w końcu wróci do normalnego funkcjonowania. Czas na zapierdalanie wróci. Wtedy nawet w przypadku, gdy coś pójdzie nie tak, wtedy będzie szansa na to, że ktoś w normalnym trybie będzie miał nas jak poskładać. Przecudownie. Wiosna. W końcu piękna, prawdziwa wiosna.
Rewelacyjnie. O, dziura na dziurze. <laughs> Uff, ale jaja. <laughs> Nawet, nawet nie było sensu omijać. <laughs> Trzeba, trzeba było podnieść dupsko i po prostu jechać. Nie było po co tych dziur omijać. Nawet nie było którędy. I o Jezus Maria. I choć tak dziurawa, to to jest normalna droga. Normalna, publiczna droga. Ona nie jest na szczęście zamknięta. O, ta dziura była konkretna. Okej, to teraz tak. Szybkie pozdrowionka dla Pro Garage. Pro Garage, kanał, na którym możecie sobie pooglądać, jak pokręcić śrubkami. Co zrobić, kiedy trzeba coś dokręcić, odkręcić, złożyć, rozłożyć silnik, przeczyścić gaźniki, wyregulować gaźniki. Pro Garage, pozdrowienia dla ciebie. Chciałeś, masz. Ze mną jak z dzieckiem. Nie ma najmniejszego problemu. Pozdrawiam również Melkora i oczywiście pozdrowienia dla Stevena. Dobra, muszę się tu na chwileczkę zatrzymać. Na sekundę. Rozładowała mi się bateria w GoPro, dlatego teraz jedziemy w taki sposób. Bum. Człowiek bez twarzy. Chociaż nie, widać teraz, bo widać nohal. O, teraz jest człowiek bez twarzy. Na tej kamerze mogę za was zawieźć pod sam dom. Parę zakrętów. No, jesteśmy w domu. Ostatnia prosta.
Ostatnia prosta i pod domem. O, dobra. Furtka otwarta. I jesteśmy. See ya. Do zobaczenia. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Narka.
Mtriderkrk. Mtriderkrk. K R K.